Tam jest kamera.
Tak, rozpoczęliśmy akcję ogólnopolską Jak nie czytam, jak czytam. Czytamy przez 10 minut. Każdy przyszedł dzisiaj na plac ze swoją ulubioną książką i czytamy wybrany przez siebie fragment książki. 10 minut, od godziny 10 do godziny 10:10.
A pani sobie wzięła taką najcieńszą, jaka była chyba.
Wzięłam sobie książkę pod tytułem Latarnik Henryka Sienkiewicza, ponieważ rok 2016 jest rokiem Henryka Sienkiewicza.
A proszę się pochwalić, ile ona ma stron. Bez opracowania, bez opracowania.
Tak, trudne zadanie, oczywiście. 19 stron, to jest broszura.
Tak, to jest na 10 minut wystarcza.
Jak najbardziej, jak najbardziej, zdecydowanie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Ola, to powiedz coś więcej.
Więc ta akcja polega, jak nie czytam, jak czytam, promocji czytania wśród młodych ludzi, bo jak pokazują statystyki, niestety no, dużo młodych ludzi w ogóle nie czyta. I to jest właśnie promocja tego, żeby czytać więcej. Nie tylko lektury, ale może swoje jakieś ulubione książki. Nie codziennie się tak czyta, prawda, że siedzi się na placu Mickiewicza i czyta się na przykład Lalkę, tak? Więc myślę, że to jest fajna promocja tego, żeby zacząć czytać.
Bardzo dobrze się czyta. W takim gronie lepiej się czyta, niżeli w samotności.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy szybko pan czyta?
No, czytam tak, żeby czytać ze zrozumieniem.
Czyli po prostu bardziej liczy się relaks niż sama dyscyplina, sama szybkość.
No, przy dobrej lekturze no, można bardzo miło spędzić czas i się zrelaksować.
Książka naprawdę ciekawa, powiem panu. I tak, żeby jak najwięcej zapamiętać, bo naprawdę czytanie, według mnie czytanie książki tak, żeby tylko ją przeczytać jest bez sensu, żeby jak najwięcej wynieść z książki, mi się wydaje, trzeba tak przeczytać. Najwięcej zapamiętać.
Dzięki.
Nie ma.
Sama akcja Jak nie czytam, jak czytam została zorganizowana przez panią Lucynkę, która jest szefem naszej biblioteki w liceum. Myślę, że w tej chwili książka zyskuje znowu na wartości i myślę, że będzie to przyczynkiem do tego, że młodzi zaczną więcej czytać.
A proszę mi powiedzieć, długo musieliście zbierać i namawiać, że tak powiem, uczniów, żeby czytali, czy raczej to była taka spontaniczna akcja, wszyscy się zgłosili na ochotnika?
No, pani Lucynka może powie, że myślę, że pani Lucynka nie miała problemów żadnych.
Akcja była spontaniczna, wszyscy uczniowie bardzo chętnie wzięli udział w tej akcji i cieszę się, że każdy z nich miał tyle pomysłów, które tutaj zostały zaprezentowane na placu Mickiewicza.
Czyli nie było tak, że jak nie przyjdziesz, to dostaniesz pałę.
Absolutnie nie. Wszystko było dobrowolne i było dużo chęci ze strony uczniów i samorządu uczniowskiego.
Nasza szkoła jest szkołą, jak sama nazwa wskazuje, liceum ogólnokształcące, więc staramy się kształcić ogólnie. W związku z tym między innymi elementem wychowania i wykształcenia jest też znajomość literatury i wyobraźnia, którą kształtujemy przez czytanie książek. Szkołę tworzą ludzie, w związku z tym ci ludzie, którzy teraz się bawią tutaj przy nas, świadczą o tym, że to są ludzie, którzy pójdą w życie i będą bardzo dobrze wychowani. A książka jako przyjaciel, jako ten element, który jest niezbędny w wychowaniu, jest zawsze u nas na pierwszym miejscu.
Wszyscy mogli wczoraj podziwiać w sądzie o książkach, a dzisiaj pani dyrektor opowie coś o samej akcji, o tym, jak wspieracie tą akcję.
Dzień dobry. Znaczy w zasadzie to my jesteśmy tutaj partnerem tylko liceum, które nas zaprosiło do tej akcji po raz pierwszy. Wcześniej czytałyśmy o tej akcji w bibliotece w szkole, ale ponieważ jest skierowana do szkół, więc przyjęliśmy tutaj tylko taką rolę satelity. No mam nadzieję, że to się utrwali. W przyszłym roku zrobimy coś podobnego. A we wrześniu zapraszamy na Narodowe Czytanie. W tym roku się przymierzamy do czytania Quo Vadisu. Ale to dopiero we wrześniu.
Czyli wspieracie się, bardzo nas to cieszy. Gratulujemy świetnego pomysłu.
Ja myślę, że takie akcje są potrzebne po to, żeby zaznaczyć, że no, życie to nie tylko pogoń za, nie wiem, pieniądzem, za nowymi wrażeniami, ale także między innymi właśnie ten kontakt z książką, kontakt z rzeczywistością, która jest opisana przez ludzi, którzy mają wyobraźnię, wiedzę i chęć przekazania tego innym.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do siebie, od siebie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.